Witajcie, moi drodzy, na kolejnej lekcji z cyklu Ważne Słowa. Dzisiaj only. Jakże popularne słowo. Wszyscy uczniowie chyba znają to słowo. Tylko nie wszyscy mają świadomość, że ono występuje aż pod czteroma postaciami w języku polskim. To główne, zasadnicze tylko, ale tłumaczymy też go jako jedyny, dopiero, ewentualnie czasami dopiero co, oraz kolejne tylko, ale zupełnie inne niż to, tylko jako do, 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 do formułowania kontrastu, czyli jakby synonim do ale. Jeśli chodzi w ogóle o wymowę, Brytyjczycy czytają go przez dyftong o, only, a Amerykanie bardziej przez o, only. I punkt pierwszy to główne zasadnicze użycie tylko. Only an idiot would do that. Tak? Czyli tylko idiota zrobiłby coś takiego. Would odpowiada naszej końcówce bym. Robiliśmy filmik o would, link macie u góry. This club is for members only. Czyli ten klub jest tylko dla członków. I was only trying to help. Ale ja tylko próbowałem pomóc, coś takiego. I tu wam dałem specjalnie takie trzy zdania, żeby pokazać, że only może być na początku, może być na końcu. Bardzo lubią dawać go na końcu zdania. My nigdy chyba nie damy tylko na, tylko na końcu zdania. I gdzieś tam w środku I was only trying. Zobaczcie, jak ładnie został wsadzony między operator a końcówkę, czyli między orzeczenie. Tu akurat czas past continuous. Don't worry, it's only a scratch. Nie przejmuj się, to tylko jakaś tam rysa, jakieś tam y, zadrapanie. Punkt drugi, jedyny. Rita was the only person to complain. Czyli Rita była jedyną osobą, i to jest w ogóle taka struktura the only to. Bo my tak nie powiemy, my powiemy, była jedyną osoba, osobą, która narzekała, która y, się skarżyła na coś. I drugie zdanie, is this really the only way to do it? Czy to jest jedyny sposób? Uwaga, way to nie tylko droga, też sposób. Czy to jest naprawdę jedyny sposób, aby to zrobić? Czyli only jako jedyny. Tu warto też zaznaczyć, że skoro coś jest jedyne, no to tylko jedno. A jak jest coś tylko jedno, no to jest zawsze rodzajnik określony the. Obejrzyjcie lekcję o rodzajnikach, link macie u góry. I punkt trzeci to jest bardzo ciekawe użycie. Uwaga, only też jest tłumaczone jako dopiero. This cave was discovered only last year. Czyli ta jaskinia została odkryta dopiero w zeszłym roku. Uważamy też na wymowę końcówki ed, bo Polacy tu uwielbiają przeczytać discovered. Nie.
Są momenty, że rzeczywiście oddzielamy końcówkę ed, ale tu nie wolno rozdzielić discovered i czytamy przez d, nie ubezdźwięczniamy na ty. Robiliśmy o tym lekcję, jak czytać końcówkę ed. Link macie u góry, wszystkie linki będą też w opisie. When did you email her? Tak? Kiedy napisałeś do niej maila? Czyli uwaga, e-mail jest rzeczownikiem, ale też czasownikiem. Napisać maila, wysłać maila. Only yesterday. Dopiero wczoraj wysłałem tego maila. This final report reached me only on Monday. Czyli ten ostateczny raport dotarł do mnie, reach, uwaga też na wymowę tutaj długie i reach, żeby nie mylić z bogatym rich. Robiliśmy już nieraz lekcję o długim i krótkim i, link wam wrzucę pod koniec i w opisie, czyli ten raport do mnie, dotarł do mnie dopiero w poniedziałek. I na koniec uwaga, dwa zwroty. Zaczynamy zdanie od only i po tych dwóch zwrotach należy zrobić inwersję. Inwersję, czyli szyk przestawny, tak jakbym robił pytanie, a nie jest to żadne pytanie. Mówiliśmy o tym wszystkim we filmiku o inwersji, nawet chyba były dwie części, jak znajdę, podlinkuję wam z tyłu i w opisie. Only just have I noticed they don't really like me. Czyli dopiero teraz my powiemy. Only just, to jest zwrot. Only just. Dopiero teraz notice zauważyć. No i mamy tu present perfect, no bo jest związek, teraz coś zauważyłem, tak? I tu jest właśnie inwersja, czyli operator have przeszedł, tak jakbym robił pytanie, a nie jest to żadne pytanie. Czyli dopiero teraz zauważyłem, że oni mnie naprawdę nie lubią. Only then, dopiero wtedy, dopiero wówczas, did she tell him about the attack. Czyli dopiero wtedy ona powiedziała mu o ataku. I no i też inwersja, tak jakby pytanie, czyli operator did przed osobą, no i jak jest did, to, to orzeczenie w pierwszej formie. I ostatni punkt czwarty, znowu wracamy do znaczenia tylko, ale to jest zupełnie inne tylko. Tutaj będziemy robić kontrast, czyli synonim do but, czyli ale. Czasami mówimy też tylko, że po polsku. I'd call him myself, only I'm at work all day. Czyli ja zadzwoniłbym, znowu would jako bym, zadzwoniłbym do niego sam. Przypominam, że nie dzwonimy do kogoś, tylko kogoś. Robiliśmy lekcję o dzwonieniu, link też będzie w opisie. Wrzucę wam też link do myself, bo tu są też często błędy, kontrowersje, co znaczy myself, czy sam, sobie. O tym wszystkim właśnie mówiliśmy w filmiku, nawet były chyba dwie lekcje o myself. Wszystkie linki będą w opisie. Only I'm at work, tylko że jestem w pracy cały dzień. I tu śmiało można powiedzieć but, but I'm at work, ale jestem w pracy. I'd be happy to do it for you, only don't expect it to be done before next week. Czyli będę szczęśliwy, żeby to zrobić dla ciebie, czyli z przyjemnością to zrobię dla ciebie, powiemy, a to po angielsku znowu would, czyli byłbym szczęśliwy. Tylko że nie oczekuj, don't expect, nie oczekuj, że to będzie zrobione, to jest strona bierna. Don't, don't expect it to be done, aby być zrobione coś takiego przed przyszłym tygodniem. This fabric, uwaga, to nie fabryka, to jest false friend. Polacy myślą, że to jest fabryka, to jest płótno, materiał.
Robiliśmy też właśnie lekcje o, tych, o, o false friends. Link wam też wrzucę, jak będzie miejsce pod koniec, na pewno w opisie. Czyli ten materiał jest podobny do similar to wełny, only cheaper, ale tańszy, tylko że tańszy. Dzięki.